Proszę Państwa, zanim oddamy głos naszym zacnym gościom, ja pozwolę sobie przybliżyć Państwu ich sylwetki. Profesor Jerzy Giza, pedagog, publicysta, historyczny działacz niepodległościowy, wnuk generała Józefa Gizy. W latach 80-1989 uczestniczył w działalności opozycyjnej regionu krakowskiego i regionu sądeckiego. Jest autorem wielu niezależnych wystaw historycznych, koncertów oraz obchodów patriotycznych. Inicjator utworzenia bądź przywrócenia kilkudziesięciu tablic i monumentów na terenie Krakowa. Współpracownik władz RPR na uchodźstwie, m.in. ostatniego emigracyjnego prezydenta RPR Ryszarda Kaczorowskiego. Publicysta historyczny i biografista, około 300, ma na swoim koncie około 300 opublikowanych życiorysów. A redakcją książki i jej stroną graficzną zajął się dr Tomasz Podgórski, również wnuk generała Józefa Gizy. Z wykształcenia jest archeologiem. Podczas studiów reprezentował, to jako ciekawostkę Państwu powiem, AZS w judo. W latach 1980-1983 brał udział w pracach Polskiej Stacji Archeologii Śródziemnomorskiej w Kairze. Po powrocie pracował jako lektor języka angielskiego oraz prowadził wykłady z egiptologii w Zakładzie Archeologii Śródziemnomorskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego. I tak właśnie w duecie z profesorem Jerzym Gizą upamiętniają swojego dziadka, a także pokolenie niezłomnych żołnierzy, i oddaję autorom tejże właśnie książki głos.
Szanowni Państwo, jeśli Państwo pozwolą, to wolę stać, bo to jakoś niezręcznie dla Państwa mówić na siedząco. Bardzo dziękuję za takie piękne przedstawienie naszych skromnych postaci. Chciałem tylko powiedzieć, jeśli już o tym judo mowa, to mój kuzyn razem z panem profesorem Glińskim w AZS-ie warszawskim walczyli i uczestniczyli w akademickich mistrzostwach Europy. Tomek zdobył nawet chyba brązowy medal, z tego co mnie pamięć nie myli, także to nie tylko zajmował się sprawami naukowymi i zajmuje się, ale w zdrowym ciele zdrowy duch, więc tak to, proszę Państwa, wygląda. Cieszę się ogromnie i dziękuję serdecznie za zaproszenie nas tutaj do Bochni. Widać, że postać generała Dobrodzickiego połączyła w znakomity sposób kilka miast w Polsce i mimo upływu czasu, jaki minął od jego śmierci, jest nadal żywa jako przykład wybitnego polskiego patrioty i oficera Wojska Polskiego. Bo przecież Wadowice, gdzie jego pamięć o nim jest żywa i o jego bracie Adamie, legioniście, jednym z bardziej ulubionych oficerów Józefa Piłsudskiego, i oczywiście Nowy Sącz, gdzie był instruktorem Związku Strzeleckiego oraz oficerem słynnego 20. Galicyjskiego Pułku Piechoty, a potem dowódcą pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich i Bochnia, przecież ta Bochnia, gdzie wsławił się tym antyaustriackim przewrotem wojskowym, na którego stanął czele, i właśnie Rzeszów, gdzie tak pięknie ta historia się rozwinęła i gdzie tak w piękny sposób dbacie Państwo o to, żeby patron 21. Batalionu Logistycznego był postacią żywą i był jakimś przykładem tego, jak Polsce należy służyć. Wojsko Polskie, gdy Polska istniała, było, jak to mówią, źrenicą wolności. Gdy Polska straciła niepodległość, była marzeniem pokonanych. I postać generała Dobrodzickiego to jest taka postać, która świetnie wpisuje się w to, co w tej chwili powiedziałem. I ponieważ znajdujemy się w Bochni, to chciałem ten bocheński kontekst jak gdyby tutaj podkreślić ze względu na to, że jako zawodowy oficer armii austriackiej był człowiekiem, który przysięgał na wierność cesarzowi. Ale od początku I wojny światowej, cierpiąc bardzo z tego powodu, że nie znalazł się w szeregach legionów jak jego starszy brat, robił wszystko, aby w tym 20. Galicyjskim Pułku Piechoty ideę Polski Niepodległej krzewić wśród podoficerów i żołnierzy, żeby byli gotowi, gdy przyjdzie czas. I za to wszystko oczywiście jako oficerowi zawodowemu armii austriackiej groziła kara śmierci. I gdy przyszedł ten czas, kiedy po krótkim epizodzie w Legionach wrócił do 20. Galicyjskiego Pułku Piechoty na front włoski, powstała tam organizacja Wolność. Była to konspiracja antyaustriacka, konspiracja wojskowa w ramach tego pułku. Z tego pułku później powstał pierwszy pułk strzelców podhalańskich, pierwszy par excellence oddział Wojska Polskiego, który już w listopadzie 18 roku był gotowy walczyć na froncie ukraińskim i który wysyłał również poszczególnymi pododdziałami swoich ochotników i żołnierzy w rejon Przemyśla i Lwowa.
A tutaj w Bochni, gdzie został karnie przeniesiony ówczesny kapitan Dobrodzicki, znalazły się oddziały zapasowe 32. Pułku Piechoty Obrony Krajowej, których większość żołnierzy pochodziła z tych terenów Małopolski, a który miał swoje rejony też werbunkowe na Sądecczyźnie. I ponieważ Austriacy nie byli pod koniec wojny pewni tych oddziałów, które stacjonowały w Nowym Sączu, przenieśli ich między innymi właśnie tutaj do Bochni, a z frontu włoskiego znalazł się tutaj również kapitan Dobrodzicki. I tu miał swój bardzo ważny epizod, dla którego Państwo go tutaj w znakomity sposób czcicie, dla którego pamięć jest żywa i to rondo, które ostatnio zostało w Święto Niepodległości Polski otwarte, są tego najlepszym dowodem. Chciałem tylko przeczytać taki fragment odnośnie do właśnie tego epizodu bocheńskiego, bo nie będziemy dzisiaj tu w stanie omówić w całości dokonań generała Dobrodzickiego. Chciałem tylko powiedzieć, że był oficerem uwielbianym i kochanym przez swoich żołnierzy. I to zarówno w czasach I wojny światowej, tej wielkiej wojny, jak i później w tych wszystkich oddziałach, którymi dowodził. Najlepszym dowodem takim dosłownym było to, że kiedy odszedł z Nowego Sącza do 18. Dywizji Piechoty, a później do Lublina, gdzie dowodził tamtejszym okręgiem korpusu, to nigdy nie zapominał do Nowego Sącza, do swojego byłego macierzystego pułku przysyłać życzeń z każdej okazji. Ale i w drugą stronę. Co święta, co imieniny, korpus podoficerski i oficerski wysyłał zawsze życzenia do generała Dobrodzickiego. Ta więź pozostała do końca jego życia i w zasadzie można powiedzieć, że przetrwała generała Dobrodzickiego. Przetrwała w tym sensie, że kiedy umarł i spoczął na cmentarzu powązkowskim, to nie tylko pogrzeb jego był wielką manifestacją przywiązania do swojego byłego dowódcy ze strony oddziałów podhalańskich, które uczestniczyły w tym pogrzebie, z orkiestrą, jak to mówiono wtedy, z muzyką, ale również w rocznicę jego śmierci, pierwszą i drugą, odbywały się w Warszawie organizowane przez tamtejszy oddział Związku Podhalan uroczystości ku jego czci. I trzeba powiedzieć, że były to wspaniale przygotowane uroczystości, w których uczestniczyli jego byli towarzysze broni, w tym i nasz dziadek, bo przecież tak to się wszystko toczyło od czasów austriackich.
Więc możemy sobie wyobrazić, że była to przepiękna postać, która w znakomity sposób teraz może patronować państwa oddziałowi. Przeczytam jeszcze tylko rzecz dotyczącą tego fragmentu bocheńskiego i tej organizacji Wolność. Proszę Państwa, organizacja Wolność powstała w tym 20. Galicyjskim Pułku Piechoty wśród Sądeczan i Podhalan, bo główne rejony werbunkowe były właśnie tam i 90% tego oddziału stanowili właśnie górale i sądeczanie, ale również i z okolic Bochni i Wieliczki. Byli tam też żołnierze. I kiedy kapitan Dobrodzicki się tutaj w Bochni znalazł, to w ramach tej organizacji Wolność postanowiono w dogodnym momencie dokonać przewrotu wojskowego i takiż się dokonał. I proszę Państwa, wynotowałem tutaj taką oto relację Romualda Buby, to był jeden z ówczesnych oficerów rezerwy tegoż pułku. Pisze on tak. Po traktacie brzeskim praca niepodległościowa ruszyła pełną parą. Kiedy Polacy zobaczyli krętactwa Austrii, w Bochni urządzono demonstracyjny protest ludności, który zbliżył mieszkańców do wojska. A w garnizonie pracę niepodległościową prowadził kapitan Jerzy Dobrodzicki, kapitan Tadeusz Bursztyn, podporucznik Marian Podbiera i porucznik Karol Zwoliński, którzy nawiązali kontakt z byłymi legionistami, braćmi Feliksem i Stefanem Jędrychowskimi. Wkrótce potem pojedyncze osoby i grupki zbierają się między sobą, by coś postanowić. Zaczyna się praca zbiorowa. To, proszę Państwa, była, jak już mówiłem, cały czas praca konspiracyjna, która niosła ze sobą poważne konsekwencje, gdyby Austriacy wykryli tę pracę odpowiednio wcześniej i ich tych konspiratorów. I zebrania konspiracyjne tejże organizacji Wolność w garnizonie bocheńskim odbywały się zgodnie z relacją w restauracji Małka przy ulicy 3 Maja, ale także czasami w domu miejscowego nauczyciela Karola Kuszlika, którego matka, gorąca patriotka, wzruszała się do łez, widząc, że pracę konspiracyjną zajmują się nie tylko legioniści, ale i oficerowie polscy odbywający służbę wojskową w ramach armii austriackiej. Zachowały się nazwiska tych oficerów, którzy wówczas byli pod komendą kapitana Dobrodzickiego. Byli to porucznik Stanisław Soczek, porucznik Józef Kępski, podporucznik Józef Łopatka, podporucznik Karol Macenauer, podporucznik Franciszek Młynarczyk, podporucznik Bronisław Poplatek, chorąży Stefan Halski.
Chodziło o to, żeby przejąć władzę w garnizonie, żeby ocalić wszelkie zapasy sprzętu wojskowego, który się w garnizonie znajdował, różnych utensili wojskowych, żywności, żeby Austriacy, co chętnie czynili pod koniec I wojny światowej, nie wywozili tego wszystkiego z terenów polskich w głąb Austrii. I tak też się stało, jak się zbliżał koniec października, że przybył do Bochni z instrukcjami od Rydza Śmigłego, który szefował Polskiej Organizacji Wojskowej, właśnie Adam Dobrodzicki, starszy brat kapitana Dobrodzickiego, z instrukcjami, żeby byli gotowi. I parę dni później dokonano tego przewrotu w sposób absolutnie udany i też zanotował tutaj uczestnik tego przewrotu. Rankiem 31 października 18 roku dowódca batalionu zapasowego 32 Pułku Piechoty Obrony Krajowej Neusandez, pułkownik Kron, zarządził odprawę wszystkich oficerów. W adiutanturze baonu ustawili się oficerowie w trzy grupy. Pierwszą od okna stanowili Polacy, drugą środkową Czesi, trzecią Niemcy i Żydzi. Nastrój wśród oficerów był wyczekujący. Przemówił dowódca batalionu, który oświadczył, iż w mieście zaczyna się coś dziać. W tym momencie mowę dowódcy przerwał kapitan Jerzy Dobrodzicki. Poprosił pułkownika o chwilę rozmowy na osobności. Dowódca batalionu dał się bez wahania przekonać, iż właśnie dokonano przewrotu i że władzę nad tym oddziałem obejmują oficerowie Wojska Polskiego. I to, proszę Państwa, stało się tutaj w Bochni 31 października. Tutaj został wydany pierwszy rozkaz, który został wydany, jak napisano na tym dokumencie, o godzinie 17 po południu. Zaczynał się po niemiecku, a kończył się w języku polskim. Z dniem dzisiejszym obejmuję komendę stacji i batalionu uzupełniającego pułku strzelców nr 32. Wydałem rozkaz po godzinie 5. Oczywiście chodzi o piątą po południu. I to byłoby w wielkim skrócie, aby podkreślić tę wagę pamięci, jaką zachowaliśmy wszyscy, widzę, o Jerzym Dobrodzickim, nie byle jakim generale Wojska Polskiego. Teraz chciałbym właśnie, żeby pan doktor Podgórski pokazał Państwu kilka, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt zdjęć ze zbiorów rodziny i omówił mniej więcej, co na tych zdjęciach się znajduje, bo są niezwykle cenne i ciekawe zdjęcia. Bardzo proszę.